Siema, z tej strony Areoth. A to jest kolejny odcinek z gry M F O trzy. W poprzednim odcinku oddaliśmy pierścionek do takiej kobiety. No, możemy teraz tylko odnaleźć kota Klemensa. Ja mam już podejrzenie, gdzie on, gdzie on jest. Jakieś nowe zdolności? Gemy. Hmm. Więc okej. Teraz tylko muszę postawić dobrze kamerkę. Znaczy nie kamerkę, tylko mikrofon. Bo mogliście mnie nie słyszeć. Ej, ja tu chcę chodzić, a nie. Nie będę marnował energii na to. Hmm. Ono faktycznie, tak myślałem, że będzie gdzieś na tej lokacji. Już wiem, gdzie schował się Klemens. Jak on się tam dostał? Muszę pochodzić po okolicy i poszukać drogi. Już tam byliśmy. Mhm. Dobra. Mhm. No nie, już. Uważaj na potwora, który ukrywa się w wodzie. Jak przeskoczysz na drugi brzeg, strumyka z pewnością cię zaatakuje. Pewien śmiałek imieniu Kaja skoczył niedawno w jego żo-, skończył niedawno w jego żołądku. Ale ja muszę tam iść, kot Klemens czeka na moją pomoc. Poza tym nie widzę tu żadnego potwora. Podejdź bliżej drzewa, na którym siedzi Klemens, a sam się przekonasz. Pamiętaj o założeniu kompletu uzbrojenia i przygotowaniu mikstury leczącej. W razie porażki spróbuj zdobyć kolejny poziom doświadczenia, a będzie ci łatwiej go pokonać. Dzięki za poradę, postaram się z całych sił. Aby przeskoczyć wo- przez wodę, kliknij w niebieską strzałkę obok. Aha. <coughs> Wlazłeś na drzewo i nie potrafisz zejść? No chodź do mnie. Aha. Przestraszyłeś się potwora? Nigdzie go przecież nie widać. Co to jest? Czyżby ten potwór?
Aha. U, to jest trochę silne. To coś. Mogą być takie malutkie problemy. Ej, to naprawdę jest silne. To może być bardzo ciężka bitwa. Bo jak ja mu zadaję to sto obrażeń, a mi zadaje tam sto. Też ileś. Ojej. Mikstura życia. Mikstura many. Może trochę się boję, że on mnie pokona. Bo jest taka możliwość. Nie, dobra, nie będziemy ryzykować. Mam sto sześćdziesiąt osiem życia, czy bym przegrał? Chyba zostałby mi jedno życie, albo bym miał właśnie minus ileś tam. Ha, podwójny atak miała. Fajnie. <clears throat> To nie jest na mój poziom. Nie, to nie jest na mój poziom jeszcze. <clears throat> No to myślę, że stąd już idę. Wyruszę do Eterni. Hmm. Chyba do Eterni. Co? Co mnie cofnęło? Hmm. Areoth, poczekaj jeszcze chwilę. Hmm. Weź ten pierścień ze sobą, należy do Heralda. Zawsze przynosił mu szczęście, niestety zapomniał go zabrać w ostatnią podróż. Dziękuję, mamo. Będę go nosił zawsze przy sobie.
Hmm. I ja mam coś dla ciebie. Proszę, to specjalny wisiorek, który chroni przed zatruciem. Na pewno przyda ci się podczas podróży przez Dolinę Szumiących Drzew, którą musisz przebyć, aby dotrzeć do Eterni. Dziękuję, a teraz już naprawdę czas na mnie. Do zobaczenia. <clears throat> O Boże. Właśnie wszedłeś na mapę świata. Znajdujesz się obok swojej rodzinnej wioski Dili. Żołnierze zabrali Natiusa do Eterni, aby tam dotrzeć, musisz przedostać się przez Dolinę Szumiących Drzew. Powodzenia. <clears throat> No myślę, że to wezmę. Dziesięć antidotum i jakieś tu są dwugłowe węże. Nie są aż takie ciężkie. O, skrzynia. Jak się do niej dostać? Aha. No, który jest ten płaszcz? Aha, no to mam teraz taki dalszy poziom. Hmm. A tu jest jakaś skrzynia. Hmm. Pewnie tak, bo po co by było takie wzgórze. <clears throat> O, maska. Fajnie, że mam chyba M plus dwa. Dobra, w każdym razie to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i cześć.